Sii kładzie nacisk na budowę długotrwałych relacji ze swoimi klientami.
Sii zapewnia kompleksową obsługę klientów w zakresie oprogramowania oraz infrastruktury informatycznej.
Jestem w zespole projektowym tworzącym system bankowości internetowej oparty o technologię J2EE oraz Oracle.
W procesie rekrutacji zwracamy uwagę nie tylko na kompetencje techniczne kandydatów, ale również przede wszystkim na umiejętności współpracy w zespole, komunikatywność, otwartość, czyli cechy osobowościowe.
Sii umożliwiło mi rozwój. Zaufało mi i moim umiejętnościom. Początkowo pracowałem jako programista, a od kilku miesięcy jestem liderem 10-osobowego zespołu.
W pracy w Sii podoba mi się to, że nie jest to tylko i wyłącznie praca oraz samo biuro, ale również fakt, że miałam tę okazję poznać wspaniałych ludzi, którzy są moimi współpracownikami, ale również i przyjaciółmi poza nią.
W Sii nie tylko pracujemy, też często bawimy się wspólnie na imprezach firmowych.
Sukces Sii to ludzie. Dołącz do nas.